Hej, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Wrzuć też lajka na Facebooku i dołącz do grupy. Jeśli chcesz, możesz też mnie wesprzeć na stronie Patronite. Dzięki za wszystko i miłego oglądania. Witam, witam wszystkich gwintowników po krótkiej przerwie i wracamy do naszego gwincika z nowymi informacjami. Ale spokojnie, spokojnie. Włączymy sobie meczek i będę rozmawiał na dwa ważne tematy. Już może po tytule wiecie, o co chodzi, ale porozmawiamy sobie, także jeśli wam się odcinek podoba, dajcie łapkę. A my sobie zagramy dzisiaj Janem Calveitem. Nasza talia na szpiegowanie. Obojętnie, możemy nawet potyczkę, ale dobra, zagramy sobie rankeda. Pewnie przegramy, bo tu same Elejasy i pożerki, ale nie ma problemu. Na pożerki to jest fatalne, ale spoko. Więc tak, dwa tematy. Po pierwsze, mamy potwierdzone info odnośnie końca sezonu pierwszego w Gwincie. Oczywiście chodzi o sezon rankingowy. On zakończy się w drugiej połowie maja. Więc co to oznacza? Mamy dwie opcje, ale myślę, że ta pierwsza jest prawdziwa. Nie mamy jeszcze oficjalnego info odnośnie właśnie tego, co teraz powiem, ale moje domysły są takie. Jeśli mamy koniec sezonu...
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Jeśli mamy koniec sezonu, to myślę, że po tym końcu będzie otwarta beta.
Naprzód, synowie Nilfgaardu!
Kiedy zobaczymy? Myślę, że no koniec maja, początek czerwca. Jest to prawdopodobne, ale to nie jest potwierdzone, więc tutaj spokojnie. Tutaj spokojnie z tym. Płotkę musimy wywalić. I kurczę, tą bombę też. Dobra. Więc tak, no koniec sezonu będzie w drugiej połowie maja. Myślę, że to na 80% oznacza, że będzie otwarta beta.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Miała być na wiosnę, więc wiosna się kończy w maju. Jeszcze będzie w czerwcu, ale no myślę, że koniec maja, początek czerwca mamy otwartą betę i koniec sezonu.
Ekemenme!
Jeszcze możecie wbijać. Myślę, że za pierwszy 1000 w rankingu będą jakieś nagrody, więc
Szkoda, że nie mam czasu.
możecie to sprawdzać.
Kłaniam się uniżenie.
Ktoś z was dostanie jakieś nagrody.
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.
No i tak, także to takie króciutkie info, ale myślę, że warto czekać i gwincik wreszcie wyjdzie z tego małego, małego zastoju moim zdaniem, bo teraz mamy takie dwie talie na górze i wszyscy tym grają.
Egroto dum anima est. Spes est. Loir Emherzael!
Troszkę trzeba to rozruszać i
Kłaniam się uniżenie.
takie mam jeszcze wątpliwości, czy będą nowe karty.
Barbarzyńcy.
Czy te karty, które pamiętacie, były takie informacje odnośnie tych kwestii dialogowych, były... Kurczę, teraz jak to? Mogę Vilgefortzem. Dobra.
Ciekawy wybór.
Były takie kwestie na Gwint24 nawet,
Nesterathu.
dialogowe kart i były z różnych frakcji. I ciekawe, czy te karty, które tam były, będą już dodane w Open Becie, czy musimy poczekać na następny patch, powiedzmy. Bo może być taki po prostu reset.
Nesterathu.
O kurczę, albo pożoga wleciała. Nie, nie wleciała, mam 16. Ale spoko. No zobaczymy, zobaczymy, czy będzie po prostu reset, czy nowe karty razem z patchem. To może być ciekawe. Kurde, mam dwie szesnastki, o masakra.
Nesterathu.
Dwie osiemnastki, jeszcze gorzej. Oh my god.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
No teraz użyję Jana, bo jeszcze mam Meno.
Będę twoimi oczami, panie.
Super. Gramy dalej. Teraz na chwilę się skupię na tej rozgrywce.
Nic się przede mną nie ukryje.
Bomba. Nie, nie chcę bomby. Chociaż... Nie, naprawdę nie chcę. Spoko. Kajdanki. Jak coś zostawi, to mu zakluczę. Chociaż nie wiem. Myślę, że pierwszy patch może być też taki czysty, z resetem, może troszkę kart. Niestety ta 30 poszła. Ale to już takie spekulacje, to nie jest ważne.
Nie powtórzę błędów Emhyra.
Jan. Więc spokojnie, zobaczymy. Także miesiąc jeszcze musimy poczekać. Oficjalne informacje, jeśli będę miał jakieś konkretne, to też dam wam znać.
Ostrzegałem.
Będziemy musieli później tą kantarellę, no ale okej. Także to jest pierwsze info. Drugie info. Drugie info. Jakiś czas temu CD Projekt Red ogłosiło na stronie, że poszukuje osoby, która zajmuje się środowiskiem Androida i Windowsa 8, czyli to też aplikacje mobilne. O, mamy kantarellę, super.
Zaślepiony chciwiec! Giń, głupcze!
Także co to oznacza? To oznacza tyle, że w przyszłości prawdopodobnie będzie Gwint na urządzenia mobilne. Pokażę wam taki screen, pewnie teraz go widzicie.
Zobaczmy.
Z tą informacją.
Zobaczmy.
Nawet Paweł Burza to skomentował. Można to określić w jednym słowie. Zobaczymy. Ale też wiadomo, na PS4, na Xboxa One i na PC-ta tutaj bardziej się skupiałem, ale myślę, że w przyszłości za rok, może dwa, będzie na urządzenia mobilne, także no to jest dobrze.
Zobaczmy.
Może troszkę się zmieni community. Myślę, że troszkę się zmieni community. Więcej osób będzie miało dostęp i też jeśli Gwint wejdzie w fazę open bety, no to troszkę się zmieni tutaj specyfika graczy, ale myślę, że to prędzej czy później musi nastać.
Co za błahe zadanie.
Sporo osób lubi grać po prostu na takich urządzeniach. Przenośnych można sobie gdzieś w różnych miejscach popykać. I teraz mam jakąś szansę w ogóle? Dobra.
Za stary katar.
Wezmę stopera.
Nie rozśmieszaj mnie!
Dobra, no niestety mi to zepsuje, ale spoko.
Eric Lawyer.
Także myślę, że gwincik na urządzenia mobilne będzie. Pokażę wam też gdzieś, może gdzieś z boku albo na cały ekran, jak to wyglądało, bo jest jeden film na YouTubie nagrany dość wcześnie.
Kłaniam się uniżenie.
Nie przyjrzałem się dokładnej dacie, ale nagrany dość wcześnie,
Eric Lawyer.
który pokazuje już Gwinta na tablecie. No zobaczcie, jak to wygląda. W sumie wam teraz wrzucę.
Jak sobie życzysz.
Dostaliśmy już tego sapera. Czyli tutaj... A, tu też będzie fajne.
Miejmy to za sobą. Zjadłbym pieczonych kartofli z gęstym sosem.
Tak czy tak ta płotka wróci, to jest spoko. Ciśniemy do końca. Sobie coś zostawię. No, ciśniemy do końca. Także gwincik
Dobro cesarstwa jest najważniejsze.
będzie się ostro rozwijał. Kurde, oby mu tu nie wleciało. Ale dobra.
Burak!
27. Nie ma już Geralta Igni, nie?
Spróbujemy to wygrać. <laughs> Tu dostanie sporo punktów, ale spoko.
Anjaren Nialeb Krufeir.
Tą 14.
Barbarzyńcy.
Oby to zostało.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
Pożoga. Dwimerytówka. W porządku. Gramy tą.
Sprytny manewr.
Nie manewr. Chyba mu wystarczy punktów, nie? 18. Nie, musi jeszcze położyć.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Tak. Zajebiście, tylko ma ambasadora bym wrzucił. No i Kantarelle poleci.
Nostela tchu.
Ale miałem pecha. What the fuck. Ale miałem tu pecha. No dobra, to muszę jakąś bombę dwimerytową znaleźć. Ale to chyba nic nie da. Leto! Kajdany! Super!
Eric Lawyer.
Dobra, przegraliśmy, dzięki.
Dzięki.
Dzięki, dzięki. Myślę, że jedna taka rozgrywka wystarczy na dzisiaj. Miałem tyle punktów, co kot napłakał. I następnym razem pokażę wam nowego trackera, bo jest nowy tracker, chociaż nie używam, ale myślę, że do tego nowego się troszkę przekonam, bo widziałem, jak wygląda, zainstaluję sobie i następnym razem wam pokażę, bo ma troszkę nowych funkcjonalności, ma nawet czat. To następnym razem myślę, że jutro wam pokażę tego nowego trackera. Jest bardzo fajny też, trochę statystyk wprowadza. Troszkę lepiej to wygląda, nie jest takie surowe. Myślę, że do kilku aspektów tego mogę się przekonać, także to tyle w tym odcinku. Dwie ważne wiadomości. Gwint, koniec sezonu. Druga połowa maja i prawdopodobnie w przyszłości będzie na urządzeniach mobilne. To już jest bardziej prawdopodobne niż było na początku, także dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, łapka w górę i do zobaczyska. Hej, hej.